Siemandero koteczki. Będziemy nagrywać ten, takie bo zagadki. Potem będzie Emilka rozwiązywać, no bo będzie robiła. Ja będę szukała, bo na razie ja chowam. I Emilka będzie szukała. A to zaraz. I więc ja zaczynam chować. Tu mamy takie pierwsze, to zostanie do ręki. Tu mamy drugie. I to idziemy schować. Idziemy chować do spiżarki. Tylko gdzie? W jakimś łatwym miejscu. Może tak. Będzie widać. Zatem teraz będziemy mieli trójkę. Gdzie dam tę trójkę? Tak wygląda pierwsze. Takie mamy. I to, skoro było tam, a tam taka jest to, że dywan, pod dywanem. Kurde, nie ma czarnego dywanu. Kurka. To trzeba zmienić trochę. Dobra, zmieniliśmy. A, nagroda. I idziemy chować. No w tym samym miejscu. Idziemy chować. To będzie taka prosta karteczka. Takie coś. I chowamy to w tym samym miejscu. Teraz idę tam, gdzie pokazuję, tu kurtek. Tylko gdzie ja mam trzecie? Tu mam trzecie. I to będzie akurat niedaleko wtedy. Dobra. Jesteśmy. Tylko gdzie to ukryć? Dobra, tutaj to ukryję. Bo jeszcze niepełne ubrań chodzi o tutaj. Takie to, tu mamy to. Cztery. Czwórkę. To. Tu ukryjemy też na wierzchu. Tutaj to ukryjemy. Oj, padła. To jednak nie, tutaj to ukryjemy. Ukryjemy to tutaj, na tym pudełeczku. O. Teraz pięć. Kurde. Czekajcie. Chowamy to tutaj.
Gdzie to spadło? Tam spadło. Dobra, to położymy to tak na wierzchu. Dobra. W takim razie mamy. Teraz mamy szóstkę. Szósteczka tam. Szósteczka, szósteczka, szósteczka. Tutaj. Idziemy do drapaka. Tak. Tak, dobra. A jedyneczkę damy Emilce. Ale jeszcze jedno. To było zagadka, żeby dać to do lodówki. I dajemy to do lodówki. Damy to tutaj. Pięknie. Więc jedyneczkę dajemy Emilce.
Dobra. To jest 4. To jedynkę tutaj zostawię. Tak. Tam. Karteczka. Tutaj damy. I tak. Trójeczka.
Gotowe. Jedyneczka. I idziemy to dać Zuzi. Już? Tak.
Już na razie tak. I tu jest pierwsze.
Nie, nie.
Wszystkie są w miarę widocznych miejscach.
I da.
To idziemy na stoł chodzić. No zasłaniasz sobie.
Tu będzie.
Przeczytaj sobie.
No, przeczytałam. Dobra.
Nie miałam pomysłu, żeby wymyślić coś lepszego. No to szybko musiałam poprawić. Więc nie miałam pomysłu.
Kurtki, kurtki, kurtki. Będzie gdzieś tu. Tu. Pomieszczenie pełne ubrań.
Powiem ci, że to jest blisko.
Pełne ubrań. Zostaniecie tam kolejna wskazówka.
To jest niedaleko. To nie jest szafa.
Nie tam, bo tam będzie strych.
Nie zatarłam śladów zbrodni. Po prostu tu nie zatarłam, że tam byłam. I tam się... I tam... Nie. Bo zapomniałam zgasić światło akurat. Rozejrzyj się.
Tu. Dobra. Brudne ubrania wkładasz tam. Zobacz do środka, będzie tam.
No, ej, poczekaj, miejsce jak tam babcia jest. To i tak będzie lepiej widać chyba. No gdzie można wkładać brudne ubrania?
Prawie.
Tu! Kotek.
Drapie.
Drapie cały czas. Rozejrzyj się, ale będzie tam. Tutaj. Gdzieś.
No, ale gdzie?
No w tej masce nic nie widzę praktycznie.
Może sobie telefonem zajrzyj do różnych miejsc, gdzie nie widzisz.
Nie.
Czym to są gumki? Nie, to wisiorek. Dobra, odkładam to.
Gdzie to? Tu.
Więcej nie wymyśliłam już sobie.
Bardzo zimno jest w tym miejscu.
Gdzie jest bardzo zimno.
Na polu.
Ale w miejscu. Nie, nie, poza domem nie chodziłabym przecież na pole. Na piżamie.
Chyba że będzie na strychu.
Więc trochę nie jest zimno.
A
Nie chodziłam.
to gdzie to może być?
Jest zimno. Gdzie wkładasz lody? Czy tam jakieś mleko?
Tu?
I rozejrzyj się. Może będzie. Pamiętaj, że szukasz nagrody.
Tu!
Tak.
Dobra, czyli gotowe.
Tak, idziemy do mojego pokoju. Ja już przejmuję. Możesz pokazać nagrody tutaj. Dobra. I teraz... Dobra, teraz ja szukam. Dobra. To chyba wiem, gdzie pójść. Mamy pierwszy, to jest takie. I drugie jest takie. Ty, tam jest twoja kitka.
Tutaj mamy. Znaczy, jest blisko kuchni. Dobra, jest blisko kuchni. Tylko jak blisko? Jak blisko? A tu jest blisko kuchni. Jest pod jednym z twoich kotów. Jakich kotów?
No na pewno nie jest w twoim pokoju.
Jakich kotów?
Dobra, mogę ci dać podpowiedź. Na pewno to jest tu.
Czyli tutaj? Nie. Tak. A to nie są koty. To jest jeden kot. Gepard. Buty. Oj. Buty z drukowanych. Kitecia!
Może to tak być, coś tam bym napisał.
Buty, buty, buty. Czekaj, to trzeba zgasić. Jest pod jednymi drzwiami. Trzeba poszukać. Pod drzwiami trzeba szukać.
Przypomnijcie mi, żebym wam dała jakieś pieniążki na nad morze.
O. Dobra, no to znalazłam. No i to wystarczy zmontować filmik i to będzie chyba cały. No to my się żegnamy.
Pa!
Papatki!